I w Naser, poza jest Lookas, kochany, który mnie wspomaga.
Niestety. Dzień dobry.
Kochany Kixunio, któremu już spuściłem kilka razy w pierdziel.
No tam twoje pizzery na kółkach tylko dostarczają żarcia, nie walczą.
I Faust, który mówił, że zmienia się na lewo i prawo, a jednak jest demokratyczny.
Manko. Jeszcze się nie zdecydowałem po prostu.
Ach, te problemy.
Kogo by tu poprzeć? Takie N due. I tak patrzę, czy tutaj Włosi, czy Niemcy, czy może ZSRR? A może samemu? No i tak, leci.
Ja tam widzę, że Włochom jest coraz bliżej do mnie. No, ale to się...
No właśnie, ty ich tam boostujesz i boostujesz, Francuza też boostujesz. Kurczę.
Znaczy w sumie zaraz kogoś przestanę boostować, bo to za mało mam punktów na takie coś. Włochy, Francja. To tych relacji będę już...
O, ja tam mogę Francuzów boostować. Znaczy nie Francuzów, tylko
<clears throat> Przestańmy poprawiać relacje z tymi Włochami.
zwiększenie popularności partii. O, lepiej.
Skoro Repus mnie nie zna i w ogóle, to może pójdę od niego. Ale jego lud jest uciśniony, to...
<laughs>
Trzeba go wyzwolić.
Co? Soviet Union is boosting party popularity. Republican Spain is boosting party popularity.
<laughs> Dawaj, robimy komunistyczne Włochy.
Zbieram te punkty polityczne na tego gościa od faszyzmu i wpływam.
No ale nie możesz być komunistą i dołączyć do naszej sprawy.
W sumie zemsta na Faustie, ale wy mnie tylko na dno zaciągniecie.
Repusie.
Jen jakby było 3 na jednego, to banda łysego, przecież ja bym nie miał szans.
<laughs>
Chociaż?
Przecież wygrałeś ostatnio z Repusem, co ty myślisz?
Tam. Jakby się miał szans.
W sumie prawda.
Repus tylko naszym będzie osłabieniem.
<laughs> Mocne, mocne słowa jak na Hiszpana w wojnie domowej.
No racja. <laughs>
<laughs>
Oj tam, lepiej popatrz, jak wojna u mnie wygląda lepiej.
No, wygrywasz, ładnie.
No.
No z botem. Ja nie wiem, czy brać Francuzów, czy nie brać Francuzów.
Z botem i Repus.
Oto jest pytanie. Bo od razu chcą. 3 cele narodowe i oni już chcą dołączyć do mojej frakcji. A ja się zastanawiam, czy podbić Francję, czy nie.
Ale mógłbyś się desantować tam. No właśnie, desantować się tam. Taki Paryż.
A gdzie się desantować? Ale będziesz walczył z komunistycznymi, znaczy z tymi <laughs> faszystowskimi Niemcami, bo Włochy będą komunistyczne.
Night in Paris. Ale, ej, a no ale zwróć uwagę na to, że Francja staje się komunistyczna. I jak się stanie komunistyczna, to wyjdzie z twojej frakcji.
Wyjdzie?
Wyjdzie.
No to z nią zawalczę, ale póki nie jest, to nie walczę.
No chyba, że będzie wojna, ale jak jest pokój i zdążysz robić z nich komunistów w pokoju, to wyjdzie z frakcji i może dąży do ciebie.
Mhm.
Zobaczymy. Na razie popatrzymy, co się dzieje.
Nie zobaczymy, tylko tak będzie.
A jakbym A, dobra, już mam plan. Będzie dobrze.
Ja nie mam żadnego planu.
Spokojnie.
Boże, jak ja nie lubię grać w gry, w których nie umiem sobie wyobrazić 10 kroków w przód.
Nie wiem.
No w Hoju nie da się wyobrazić 10 kroków w przód, bo tutaj za dużo się zmienia po prostu.
Nie, ale wiesz
Oj, kolejne kilka dywizji hiszpańskich odciętych
Chyba że na singlu.
mniej więcej coś sobie jesteś w stanie wyobrazić, co chcesz zrobić, żeby to potem przeprowadzić, co musisz gdzieś indziej uderzyć, gdzie wojska przenieść.
od świata.
Ja nawet nie wiem, gdzie mam flotę wysłać albo lotnictwo ustawić. Oprócz tego, że na Polskę będzie szło.
No to na Bałtyk.
No, myślisz, że co ja zrobiłem w Hiszpanii?
I że rekrutuję dywizje górskie.
Jeden marszałek, jedna linia, sród, róbcie plan.
Westerplatte ostrzelaj.
I widzisz, jak wyszło.
I że robię
Lookas, Westerplatte ostrzelaj.
Westerplatte? Mówisz?
Tym bardziej, że 8 dywizji hiszpańskich idzie
Westerplatte.
Teraz już nie będzie Schleswig-Holstein, tylko, nie wiem, Duma Stalina będzie strzelała na wybrzeże Polski.
się pieprzyć.
<laughs> Ja tu poluję na czołgi Repusa, nie mogę ich znaleźć.
Gdzieś uciekły.
Ja spierdoliłem!
A, ale w sumie, czekaj, bo można sprawdzić nawet.
A, to ja tylko po to tu przyleciałem. Repus, jak mogłeś?
Nie, już Rzeczy już na pewno zniszczyliśmy wojska. Japonia gdzieś jest jeszcze.
A właśnie, ja mam jakieś negatywne modyfikatory. Jedność narodowa. A to 20% jedności... Ej, 30...
Repus, zabraniam ci atakować Jugosławii.
Bo?
Bo ma ten, jak to się nazywa? Gwarancję od Czechosłowacji. A ja chcę, żeby Czechosłowacja żyła. I co teraz zrobisz? Anulujesz czy nie? O.
No, cisza.
Oho, myślenie.
<laughs> Cisza.
Robi się gorąco.
Dobra. To 8...
Serio mają gwarancję? Ja pierdolę.
Mhm.
To ten dodatek kurwa kupił.
No.
Nikt, bo nie
Ty.
Nie, oni mają Czechosłowacji.
dostaliśmy za darmo.
<laughs> Nikt z nas nie kupił.
Ale to jest dobre, że Czechosłowacja właśnie im gwarantuje tylko.
Dostaliśmy za darmo.
Ale Rumunia gwarantuje właściwie tym
Ale ciekawi mnie właśnie, czy Czechosłowacja dołączy do wojny.
Umówmy się tak, jeżeli Czechosłowacja będzie w stanie wojny ze mną, jeżeli jakimś cudem ich zanektuje, to ja nic od nich nie biorę. Taki deal ci pasuje?
Zastanowię się. Bo uważam, że jesteś zbyt ekspansjonistyczny.
A poza tym tak czy tak, Czechosłowacja nie stworzy przecież chyba frakcji. Może jak stworzy, to i tak chuj z tym.
No nie wiem. Ja ci nie pozwalam atakować Jugosławii, tylko tyle.
Ech, ja ci nie pozwalam wchodzić w sojusz z Francją. O, dobrze.
Na pewno?
No.
Chcesz wojny między nami?
No możemy zrobić taki deal. Ty zostawiasz Francję, ja zostawiam Jugosławię.
O kurde, dobry deal. No dobra, zgoda. Anuluj.
Serio? <laughs> Kurwa.
Anuluj, anuluj Jugosławię.
Jak zobaczę, że ty anulujesz?
Nie, no to ty najpierw musisz anulować.
<laughs> Nie.
<laughs>
Kixunio, przegraj wojnę, wtedy zrobimy to.
Musisz zmusić Kixunia, żeby przegrał.
No, wyślij wojska, wyślij swoje tercery na kółko.
Kixunio, bo przyjadę do Warszawy.
Ale ja jestem w Madrycie teraz, chłopie, o czym ty myślisz?
A wtedy będzie głośno.
Przyjęć 9 sierpnia, akurat jestem w Warszawie. Piszę.
To jak Faust?
Odmawiam.
O, ultimatum poszło.
Ultimatum, stary. Nie masz wyjścia.
Mam ci wpierdolić, lol.
Nie dasz rady.
Co nie dam.
Nie, ma za mało. Ja już mam nawet chyba więcej dywizji. No, bo mam 55 dywizji, miałem 60 na początku wojny, więc...
Jebany.
No, widzisz? A ty ile masz? 57.
Ale spójrz na twoje 4 fabryki wojskowe.
No i poczekasz.
I na swoje kilkanaście cywilnych. I na zero manpowera w zapasie.
No.
Ja z zero manpowerem przynajmniej wygrywam, przyjacielu.
A ci dywizje znikają, ziomek.
Hiszpanom też. W sumie.
Tobie znikają od braku ludności. Jak nie masz ludzi w dywizji, to po prostu wyparowują.
Wiem. Za chwilę zmienię.
Bo ci powiedziałem.
Nie.
O.
Chłopanie, co się dzieje?
Holy moly.
27% można gwarancję dawać każdemu kraju na świecie.
Ale nie mogę zaprosić Polski, więc Polska zginie marnie raczej.
Gdybym jeszcze zrymował, że powiedział jak Hitler, wanie, ale...
Ech, biedna Polska.
Ona nie jest bez frakcji, jeszcze nie stworzyła Międzymorza.
To miałem ją atakować, czy nie?
Zaatakowała się.
No zaatakowałem, bo mi mówiliście, żebym to zrobił jako pierwszy krok.
No tak, no bo będziesz miał łatwo później Niemców pocisnąć. Tylko musisz ostrożnie z tymi Niemcami. Są mocni.
Tuwa chce wziąć udział w wojnie i Mongolia.
Znaczy, dopóki będziesz miał jakimś cudem z Niemcami szeroki front, to będzie dobrze.
O, trzeba...
Jak już zejdziesz tam na, nie wiem, Szczecin, od Szczecina w dół, przy Berlinie, to już masz przejebane. Trudno będzie ich przejść przez to.
Prawda to. Włochu, co ja ci mówiłem, masz 7 dni na anulowanie tego celu, bo się pogniewamy.
A, moje dywizje cofnęło już ci z tego. Z Hiszpanii. Bo nie ma, nie widzę.
No, bo jak masz wojnę, to tak.
A.
Włochu, to jest twoja ostatnia szansa, bo ty zginiesz.
Ty kurwa, psie jebany.
<laughs> Jacy mili jesteście dla siebie.
A?
Bym zobaczyłbym teraz te plany desantów.
4 dni? 4 dni.
Znaczy ja...
Daj sobie spokój.
2 dni?
Bo przez ciebie stoimy na krawędzi wojny światowej.
No, to przez ciebie, bo ty zacząłeś atakować biednych Jugosławian.
Kurwa, spójrz na Polskę, ty się tam demokracją zajmij, co?
Jugosławian?
A tam. Polska to tam bękart. Co? <laughs> Nikt tego nie powiedział głośno przecież.
Chyba to Repus powiedział przez
O,
A przecież to Repus.
przypadek.
A dokładnie, Repus, co ty gadasz w ogóle o Polsce?
No właśnie.
jajco, kurwa.
Ale ty jesteś ordynarny.
Wielka Polska.
Dokładnie, Wielka Polska.
Może ja ją zostawię jako państwo marionetkowe.
Najpierw ją zajmij, bo widzę, że wolno ci idzie.
Tylko pamiętaj o zajmięciu Gdańska.
Nieprawda, dobrze mi idzie.
O, znalazłem japońskie wojska.
No właśnie, Japonia, ty jesteś jaka? Faszystowska czy?
No, faszystowska.
A, ta Hiszpania ma 90%, ja pierdzielę.
No i masz cel na Jugosławii. Wstydziłbyś się, wiesz, wstydziłbyś się. Co ja mam o tobie myśleć?
Ja bym go zabił. O!
Serio? Zrobiłeś to?
Jugosławia dołącza do aliantów.
Jebać policję.
Jak mogłeś?
O, kara dyscypliny.
<laughs> Policja, nie!
<laughs> Nie, dokładnie.
<laughs> Jak to z Repusem w ogóle o czymkolwiek się dogadywać, no?
Zadzwoniłem już. O nie.
O, jeszcze 30 punktów idę w kolesie od faszyzmu, bo to mi się nie podoba.
Ta zniewaga.
Ej, nie idź w kolesia od faszyzmu. Mamy już u ciebie 28%. Repus.
Nie ma!
Myślisz, że to tak łatwo?
Co mnie chcecie tak kurwa jak dziweczkę wziąć na lewo, prawo? Fasu, no dawaj Rebu, no Lookas, no dawaj. Przynajmniej Kixunio naturalnie. Idę do niego, to mówi wpierdol i tyle. I nie spuścił mi, bo spierdoliłem dywizjami z każdej sytuacji.
Same Japończykom jeszcze wpierdol. I wtedy słaba jest oś. <laughs> Bo już Niemcy stracili dwie dywizje, Japończycy stracili już, stracą dwie dywizje. Niech ktoś mi wyśle siłę polityczną.
Można?
Nie. <laughs> Niestety to jest jedyna rzecz, której nie można.
Co kurwa nie można?
Wszystko można, co nie można.
Allahu Akbar!
No i zdemotyzowane. Zrób jeszcze takiego pranka na ulicy. Mówi ci, będą wyświetlenia.
Będę robić pranki na ulicy, jak będę... Ej, zrobię prank na ulicy, jak będę bić ludzi, co?
Może nie rób.
No i później jak zaczną cię bić z powrotem, to ty będziesz mówił, to tylko prank, to tylko prank.
Kurwa mać! Kurwa mać! Stop! Gdzie wyjdziecie? Pieprzyć im?
Już wrócę ci do domu?
Nie!
Żołnierze?
Pieprzyć im, bo port zajmą, kurwa ślepe cioty.
Już ci się desantuje Jugosławia na
A ty z kim?
Tracisz zarę?
porty?
Nie, bo się kurwa już do prowincji z portem wbijali, bo jak armia z jednej prowincji idzie, to z reguły idzie całym wojskiem z jednej prowincji do drugiej. Kuźwa tak zrobili przy tym porcie. Na Zarze.
Mocne grzyby.
Zarra.
Kurwa, zgwałcili to wojsko.
Boże, jak karabinów muszę robić.
Czy masz więcej ludzi niż broni?
No serio, ja mam minus 38 tysięcy karabinów.
Będziesz strzelał ludziami.
Oni tam...
A na co komu karabiny?
<laughs> Lookas będzie strzelał ludźmi.
No chyba no.
Trud z artylerii leci człowiek.
<laughs> U mnie moi ludzie włapują kulę po prostu.
<laughs> Leci pocisk. Nagle znikąd się znalazło większość wojsk na północy.
Jak, Lookas, ty szybciej Polskę bierzesz, czy ja Jugosławię?
Co?
Ty szybciej Polskę bierzesz, czy ja Jugosławię?
No, Jugosławia jest mniejsza. Masz lepsze...
Ale ty masz lepsze wojsko.
I ma mniej armii niż Polska.
A ty masz... <laughs> Nie mam lepszego, mam większe wojsko.
No to większe.
A ja nie powiem, co mam większego. Ego. Ha.
Ego.
<laughs>
I brzuch, lol. A nie, to ja.
A, god damn it. Lookas, taka prośba. Sfabrykuj na Niemców. Co?
A co to mi zrobi?
A nie powiem.
Gwarancję da. Gwarancję rzuci. <laughs> Na Niemców.
Nie, na Niemców nie mogę.
Serio, Niemcy wysłali ochotników do Polski.
Nie, ja nie mam ochoty ten atakować Niemców.
Ale tylko zrób
Aha.
Dobra, 7 punktów.
roszczenie i anuluj.
7 punktów.
Czekaj, a po co? Bo przekroczysz 50%, tak?
No. Ale tobie nic nie zrobię.
No, mogę tak zrobić. To już robię.
Nie, nie, nie rób tego.
Tak, zrób tak, zrób tak, zrób tak, zrób tak.
Nie rób tego.
Zrób tak.
Nie rób tego. Nie rób.
Zemść się, zemść się na Repusa, zrób tak.
A co się stanie wtedy? <laughs>
Zrób tak.
Lookas, jak nie zrobisz tak, to nie wezmę gościa od faszyzmu.
No okej, to już jest taka dość mocna propozycja Repusa.
O kurde, nie.
Nie.
Nie, nie.
Ty teraz...
Może nawet jak mi jeszcze coś zaoferujesz, wezmę gościa od komunizmu.
Faust, powiedz, że ty weźmiesz kolesia od tego komunizmu.
Nie, nie. O tak, tak, wezmę od komunizmu. Tego od faszyzmu, co mam, to wyrzucę od razu. Obiecuję.
<laughs>
On się faszystą robi.
Kurde.
On się faszystą robi. Lookas.
Tak?
No.
No.
Czekaj, czym gra Faust?
Brytanią.
Anglią.
Anglią.
Boże. Wy sobie jaja robicie, bo ja nie znam mechaniki i nie wiem, co się robi. <laughs> No i prawie się udało zniszczyć 20 dywizji polskich. Fuck.
Przecież zaraz całą Polskę zniszczysz, lol.
No ale chciałem odciąć ich w kotle, chociaż raz chciałem zrobić kocioł w tej grze.
No.
O, Niemcy przyszli.
Będziesz miał jeszcze wiele okazji.
<laughs> Zobaczyć, jak się kocioł robi.
No i spokojnie.
<laughs>
<laughs> Jak jest zrobiony.
Prawda.
W tej grze to często jej zostawia dziury.
I jak się je dobrze wykorzysta, to nawet się da.
Jak ci tam Kixunio idzie? Wygrywasz? Bo tam ci pchnąłem południe.
No przecież jak byliśmy w Hiszpanii, to było sporo koków, no co.
A no.
No tam na tym polega. Bo nie przepniesz w sumie ani jedną, ani drugą stroną.
A może? O nie.
Co to jest? No i wygrał Jugosławię.
To cały kraj.
No.
Zdążył szybciej niż ty, ale ma wojnę jeszcze z Czechami, więc beka.
Wiesz, jeszcze jedna konfederacja będzie pokojowa.
Konferencja.
Konfederacja, kurwa.
Konferencja, przepraszam. A skąd wiesz? Może jest taka konfederacja? Założę taką frakcję. Konfederacja <laughs> pokojowa.
Konfederacja pokojowa. Mocne grzyby, bracie.
No ale... Nie, spokojnie. Upadek Warszawy. O, i druga
No.
O.
Wygrałem?
konferencja. Układ Gdańsk.
Polska zginęła.
Nie.
Nie, przegrałeś.
Naprzód, towarzysze!
Polska cię...
Wiesz co, ja bym ci radził zrobić tak, żeby zjeść całą Polskę i dać tylko, zostawić marionetce Gdańsk.
W Moskwie się zdesantowali.
I wtedy będziesz miał wojnę z Niemcami łatwo. Z winy Niemiec.
Bo ja na razie nie wiem, co ja mam robić, szczerze mówiąc.
Wszystko weź.
No ale właśnie nie mogę wszystkiego wziąć. Czemu nie mogę wszystkiego?
No to pomiń kilka razy.
Bo nie masz punktów, no klikaj po mnie, bo Mongolia i Tuwańska Republika i tak ci nic nie weźmie,
Bo nie masz punktów, bo część punktów mają twoi... Tak.
Czyli muszę zrobić pomiń, tak?
bo mają za mało punktów.
Mhm.
Nie,
Tak, kilka razy.
Ale nie gotowe, nie gotowe.
zostawisz?
Okej.
Gotowe.
Pomiń, pomiń.
Done.
Okej.
I nagle okazuje się, że coś wzięły. Bo nagle tak coś...
No jakby się...
Oddaj Mongolii Polskę, będzie beka.
Oddaję Gdańsk.
Mówisz, że Gdańsk mogę wziąć jako marionetkę.
Z marionetkę, no.
A jak się robi marionetkę?
A otwierasz to okno klikając tą żółtą strzałkę i klikasz marionetka. Stworzenie państwa marionetkowego. No widzicie, i seria Hearts of YouTube bawi i uczy.
Stwórz państwo... Państwo marionetkowe.
No.
A, znowu nie mogę jeszcze tego zrobić. Nie.
Nie, masz już stworzenie państwa marionetkowego w Gdańsku.
Ale nie ma punktów, ponieważ...
Aha, punktów.
A, nie, powinien mieć. Ma 748.
Nie, czekaj. Jak wezmę koniec tury, to chyba zrobię to, tak?
End turn najpierw.
Tak.
No jak będziesz mógł kliknąć.
Tak.
No i
Okej.
No, już.
zrobiłeś.
I teraz gotowe.
I done.
I masz PRL.
Tak?
Mhm.
No, gotowe, no.
Tak, done.
Okej.
Brawo, twoja pierwsza konferencja pokojowa, w której nie ty jesteś przegrany.
Jej!
Konfederacja pokojowa.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Wszyscy gratulują.
No i masz piękną Polskę z Gomułką. Ale on jest brzydki. Ale on brzydki.
Niemcy idą befriend China.
Co? Co tu się dzieje w ogóle?
Ale co?
Faktycznie polepszyłem stosunki z Chinami.
Ja nie widzę tego na nich.
Może masz za słaby wywiad. Co robią? Nie wiem co robią.
<clears throat> Ale dobra, to ja mam teraz tu armię.
Węgry wzięły interwencję gospodarczą, czyli klasycznie idą. Rumunia co zrobiła? Poszła w zachowanie Wielkiej Rumunii.
Kurwa, bombardują mnie.
Kto cię bombarduje? A, dobra.
<laughs> Czechosłowacja.
Od morza jeszcze. Zrobię ci desant, uważaj.
Powietrzny.
Nie, morski. Akurat morski.
Ech, szkoda, że nie mogę wziąć Czechosłowacji do frakcji. To podbijasz następne, Lookas.
Nie wiem, może Niemcy? <laughs> Jakby miał jakiekolwiek szanse z nimi.
Powinieneś zjadać Finlandię teraz jakoś tak, tak mi się wydaje.
Nie, to musiałby wziąć tą ideę.
A czy Lookas, jak weźmiesz...
Nie no, może też fabrykować, żeby zjeść szybciej.
Tak, ale jak weźmiesz tych idei z National Focusu, którego chyba nie wziął. Lookas, nie kliknąłeś National Focus.
Znaczy, no wiem, bo mam go właśnie wybieram, bo mi się przed chwilą skończył.
U mnie też, lol.
I
<laughs> Ale nie, to ci zachowuje przez pewien czas.
Mhm.
właśnie nie wiem, co mam brać.
30, nie, 10 dni bodajże można zachować sobie.
A weźmy może to... Nie, tego nie mogę.
Ale jak weźmiesz inicjatywę bałkańską, czy jak to się tam nazywa, to jak będziesz claimować na Litwę, Łotwę i Estonię, to mają opcję, żeby dać ci się zanektować pokojowo.
30 to jest chyba na badania.
Tak jest.
A, bo ja to jeszcze w prawo mogę przesunąć.
<laughs> No kurde.
A!
A ty właśnie robiłeś wielką czystkę w ogóle?
<laughs> Nie.
<laughs> No kurde.
O, będzie ją przejebany.
Leci szybko.
Czekaj, co mi to robi? Czas nad tymi, zorganizowana armia. Minus 20 zorganizowania armii przez 2 lata. Czy to jest jakaś masakra?
No, ale musisz zrobić tą czystkę, bo inaczej będzie wojna domowa.
No.
Boże, to ja tutaj w najbliższe 2 lata nic się u mnie nie dzieje. Piąta kolumna.
Repus, jaki masz plan na Czechosłowację?
Bombardować. Niczym
Tylko tyle?
Może powie gwałt.
Trump Syrię.
<laughs>
Panie.
To było niepoprawne politycznie.
Ja mam plan na Czechosłowację, serio.
Tak? Jaki?
Czy separatroopersów odkryłem.
Powiedz mi.
Odkryj sobie paratopes.
No, rekrutuj.
Co ty grasz na angielskiej wersji?
Ta. Bo z reguły mody pokroju ten Millennium Dawn i tak dalej, to lepiej grają z angielskimi.
No ale ile trwa zajęcie? Znaczy zmienienie wersji.
Nie chce mi się, lol.
Jezu, leniwa kurwa.
Czy ty szmato pierdolona.
<laughs> Mocne słowa.
Jak na Gimbusa.
Oh shit.
O.
Oj, napisał maturę i już uważa się za dorosłego.
Teraz przesadziłeś.
No chłopie, musisz pierw ją zdobyć.
Właśnie, Repus, niedługo wyniki matur, jak oczekujesz?
Na luzie. Ile miałeś z angielskiego ustnego?
Tak? 100.
Też 100. A z polskiego?
<laughs> No to. Miałem z polskiego miałem 70 parę, bo zrypałem jeden przykład.
Kuźwa, przebił mnie, ale to licealista, 68.
<laughs> Miałem 75 czy 6 jakoś tak.
Teraz matma. <laughs> I nagle wyniki z matmy rozszerzonej.
Kumpel dostał ten 100 z Polaka, jak ten wszystkie lata na trójkach jechał. I się śmialiśmy, że będzie beka, jak ten nie zda podstawy z polskiego.
<clears throat> To dla niego nie będzie wielka beka.
No. Ja w sumie nie wiem, czego się spodziewać, bo dziwnie mi poszły te matury, więc
<laughs> Będzie.
Ja czekam na swoje za rok.
nie wypowiadam się.
To będzie niezłe, to będzie mocne.
Co ci tak długo idzie ta Hiszpania?
No, to trwa do 39 w historii.
Czy jeszcze mogą zawrócić, okej.
Ja tutaj zabezpieczam moją bratnią granicę z Niemcami.
Bratnia granica. Z bratnimi Niemcami musisz uważać, bo granica polska jest tak zrobiona, że łatwo Niemcy mogą otoczyć cię.
No niestety widzę.
Musisz na pewno bardzo, bardzo umocnić Prusy. Bo już jak grałem na live ze znajomymi i z widzami, to właśnie grałem Rzeszą sobie i ZSRR było takie pewne, rzuciło główne siły na główną armię z Poznania, a ja Prusami wjechałem lekkimi czołgami, kocioł na 50 dywizji i pozamiatane.
Ale to jest bot i on tam 24 z reguły starczają na plusy.
Prawda, z reguły starczają, no ale ja wiesz, wolę na wszelki wypadek powiedzieć, bo to jest Lookas.
No ja w to nie umiem grać.
Nie no, dlatego mówię, nie? Tłumaczę ci, o co chodzi, nie?
A w ogóle w tym dodatku tak mapę pomarszczyli. Na przykład na Jugosławii i tak dalej.
No i dobrze, ale...
Prawda, ale lepiej widać dzięki temu góry właśnie.
No ta.
No, lepiej to wygląda.
To jest akurat fajne.
Fajnie można zrobić granice obronne i tak dalej, cool sprawa. Czemu ty już szykujesz atak z Korsyki w ogóle, ty?
Mogę wam misję. A tak?
No.
<laughs> Bronię Korsyki właśnie.
No bronisz, jasne, jasne. Znaczy Sardynii.
Ta. Atak robię na Lyon i tym podobne.
60 dywizji, muszę uważać na to.
Ej, Repus, miałeś włączyć kolesia z poparciem dla faszystów.
Ty serio to wierzyłeś? Głupi jesteś.
O ty szmato.
Rób cel na Rumunię. I rób granicę z Repusem.
Zostanie to ci zapamiętane.
<laughs> Nie wiem, chłopaki,
Pamiętasz ten sojusz serii z Europy, co była dzisiaj w sumie?
nic nie podbijacie.
A ty, jak tam ciekawie ci gra idzie?
A no ja czekam, aż coś zaczniesz cię podbijać. Rusek jest za daleko. Na Hiszpana jeszcze czekam.
Czekaj, ja po Włochy toczę...
<laughs> Jak on się w niektórych miejscach cofa, kuźwa, wojskiem, na to wygląda.
No, bo fajnie, że ktoś mi w ogóle pomaga w tej wojnie.
<laughs> A, Lookas.
<laughs> ZSRR.
No to przecież tam prawie była wygrana! <laughs>
No właśnie, chyba coś jest potrzebne.
Prawie.
No dobra, to już lecę.
Ty w ogóle Manpower zrobiłeś, czy nie?
Nie.
Zrobiłem, no.
Ale dywizję potraciłeś.
No.
Boże, no to mów, no skąd ja miałem wiedzieć, że masz jakąś ciężką sytuację?
To kto ma więcej dywizji teraz, Kixunio, co?
Jak to się wysyła? Wyślij ochotników, ilu mogę mieć?
To już robię ten claim, już robię roszczenia na Rumunię i już wiesz, mi jest fajnie.
5 znowu. Ja jestem właśnie blisko zrobienia tych wszystkich roszczeń na Rumunię. Jak Faust ich potrzebuje, żeby wypowiedzieć wojnę Repusowi.
Ale to wielką czystkę robi się 3 razy wolniej niż zwykły cel, wiesz, więc to trochę potrwa. To już prędzej Japonia zrobi wojnę z Chinami i wtedy już będzie wojna.
Aha.
Idźcie marionetkę, proszę.
Albo Rzesza, robi bliskie stosunki, no nieźle.
A pójdą papeta i tyle się zesrać.
Ale to i tak, 8% to na luzie. Sam incydent Marco Polo daje 2, więc spokojnie.
Po co jakiś incydent?
Boże.
Po prostu ci claima zrobię na Maltę.
I tam stoisz na tej Sabaudii, myślisz, że ja się nie obronię tam? Myślisz, że ja się nie obronię? Myślisz, że te czołgi... Boję się tych czołgów?
<laughs> Jakie czołgi? Ja mam czołg, Boże.
No właśnie, ja się nie boję czołgów twoich, kurczę.
Ja też, bo nie wiedziałem, że je mam.
<laughs> Zespół badawczy przyda się.
No co mi kurwa bombardują? Jak zaraz kogoś... Trzymaj mnie kurwa, Kixunio, trzymaj mnie.
Nie, teraz walczę, to się nie trzyma.
Wyślę ochotników.
Kixunio walczy, a my mamy 25 minut. Kolejna wojna domowa trwa cały odcinek. No dobra, Repusie, kończ waść.
O, było miło, do zobaczenia.
Wstydu oszczędź.
No. No
Do zobaczenia w
No.
to to.
kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4.
Hearts of YouTube, gościu.
Hearts of YouTube, sorry.
No, dokładnie.
No właśnie.
YouTube.
Dobra, to do jutra, do godziny 18.
Papa.
Cześć, pa.
Tak, papa.
Pa, pa.